Dlaczego tu przyszłyście?
Powitać wiosnę!
I budziły wiosnę. Kolorowo, głośno i wesoło. Na ulicy Sienkiewicza w Kielcach, jak co roku, Radio Kielce zorganizowało happening pod hasłem „Obudź w sobie wiosnę”.
A my już wiosenkę pójdziemy powitać. La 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 la. Pójdziemy powitać. La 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 la. Pójdziemy powitać.
Patronat nad wydarzeniem sprawowali wojewoda świętokrzyski oraz prezydent Kielc.
Bardzo się cieszę, że razem z naszymi milusińskimi możemy pożegnać zimę i przywitać naszą ukochaną wiosnę, na którą ja sam bardzo, bardzo czekam. Czekam, aż zrobi się ciepło. Także bardzo się cieszymy, że możemy razem z marzannami, z przedszkolakami przywitać wiosnę.
W pożegnanie zimy włączyli się też starsi. W tym dniu nie mogło zabraknąć symbolizującej ją marzanny. Przedszkolaki z całych Kielc jak zawsze wykazały się dużym zaangażowaniem i kreatywnością.
One bardzo były zaangażowane w tej jakby produkcję tej naszej marzanny. Wzajemnie przekrzykiwały się w pomysłach, pomagały przy włosach, przy tutaj rękach. Próbowały zszywać, ale to już była troszeczkę trudniejsza sprawa. Generalnie pomysłów było tak dużo, że każdy coś z siebie dołożył.
Wszystkie kukły zostały w wesołym korowodzie poniesione z mostku nad Silnicą, ulicą Henryka Sienkiewicza do Muzeum Zabawek i Zabawy.
Pożegnamy już brzydką zimę, która nam się znudziła i chcemy powitać piękną wiosnę. Także nasza Marzanna właśnie to symbolizuje.
Mamy już dosyć zimy, chcemy wiosnę, dlatego dzisiaj nasza Marzanna wygląda jak królowa śniegu, królowa zimy. Chcemy wiosny, chcemy koloru, chcemy słońca, dlatego dzisiaj żegnamy naszą Marzannę, żegnamy zimę, a chcemy przywitać ciepłą, kolorową wiosnę.
No to uwaga, 3, 4. Po cichu wiosnę witać, świru, świru.
Wszystkie prace można teraz oglądać w Muzeum Zabawek i Zabawy. Uczestniczą w konkursie na najpiękniejszą marzannę. O tym, która zwycięży, zadecydują słuchacze Radia Kielce w głosowaniu SMS-owym. Nagrody ufundowały Wodociągi Kieleckie oraz Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych. Ogłoszenie wyników odbędzie się 15 kwietnia.